Witam ponownie Smoku z tej strony. Słuchajcie, teraz coś dla fanatyków bursztynowej komnaty, bo wiem, że to Was ten temat bardzo interesuje. Natomiast słuchajcie, tutaj taka drobna ciekawostka na temat owych tak zwanych mamerek. No i teraz tak, słuchajcie, tutaj już Wam nie chcę, prawda, tak zawracać głowy. Nie będę Wam tego całego artykułu czytał i tak dalej. Natomiast tylko powiem tak kilka słów tutaj z tego, co ja wyczytałem. No to w najbliższy czwartek, czyli 27 czerwca, dokładnie, słuchajcie, nastąpi otworzenie owego włazu, który był, mówię, najprawdopodobniej nieotwierany od czasów zakończenia II wojny światowej. Był przysypany ziemią. No i tutaj są, słuchajcie, różne teorie mówiące o tym właściwie, że no między innymi może się znajdować tam <laughs> bursztynowa komnata, aczkolwiek słuchajcie, no ja bym w to nie wierzył, prawda? <laughs> No ale słuchajcie, no już są zaproszone właściwie no różne kraje, w tym Ameryka, Rosja oraz Niemcy. No i zostanie to, słuchajcie, wszystko otwarte przed, właściwie właz zostanie otwarty właśnie przed kamerami na żywo. No słuchajcie, no szczerze mówiąc, nie łudźmy się, nie ma tam bursztynowej komnaty, no ale słuchajcie, gdyby się okazało, że jednak tam będzie, no to podejrzewam, że w ciągu paru minut się dowiecie o tym z telewizji, ale na to bym, słuchajcie, raczej nie liczył. Liczę na to, ewentualnie mówię, mogę liczyć na to, że no będzie tam ukryta jakaś broń, dokumenty, mundury, ewentualnie, prawda, jakieś tam różne, no może nie, że cenne rzeczy, ale coś, czego, słuchajcie, Niemcy nie mogli zabrać ze sobą, a po prostu zostawili to w owym tunelu. Także mówię, słuchajcie, no nie liczcie na to, że będzie tam bursztynowa komnata, no ale nigdy nie wiadomo. Jednak, słuchajcie, wszystkie ślady prowadzą do Ericha Kocha, głównego bohatera, prawda, no, który był, jakby taki można powiedzieć, głównym świadkiem przesłuchań i tak dalej. Gdyż jego właściwie posądzano o to, że on jakby mógł ukryć bursztynową komnatę. No jego wyrok śmierci zamieniono na dożywocie. Tam bodajże, nie wiem, czy on, słuchajcie, miał coś chyba około 90 lat, czy coś takiego. No też w jakichś tam, no nie, jak to się mówi, niewyjaśnionych okolicznościach, prawda, no wchodzi sam na stryczek, prawda, i odbiera sobie życie. No słuchajcie, czy taki dziadek, który ma 90 lat, akurat myślałby o czymś takim? No trochę jest to podejrzane. Erich Koch, słuchajcie, widoczny na zdjęciu po lewej stronie. No wielki fanatyk III Rzeszy oraz Adolfa.
Tutaj macie kolejne zdjęcie również Koch po lewej stronie. Słuchajcie, tutaj trochę tak na temat Ericha Kocha. No, także powiedzmy sobie tak, szczerze mówiąc nie wierzę, że sam sobie odbiera życie. Natomiast słuchajcie, są no, różne teorie. No, niektórzy też mówią, że ktoś mu pomógł w odebraniu sobie życia. Co, słuchajcie, to jeszcze można powiedzieć do samego Kocha. No, był wielokrotnie przesłuchiwany i tak dalej. No, twierdził, że nie ma pojęcia, gdzie jest bursztynowa komnata i tak dalej. Natomiast słuchajcie, no też trzeba zaznaczyć, że czy NKWD, czy później UB, prawda, słuchajcie, oni mieli takie metody, że uwierzcie mi, gdyby wam wyrwali wszystkie paznokcie u rąk i u nóg, to uwierzcie, że przyznalibyście się do wszystkiego. Kiedyś pamiętam, rozmawiałem z takim historykiem, który mówił, że jeszcze za czasów Stalina i tak dalej. Wiadomo, słuchajcie, Stalin wprowadził tak zwane czystki i tak dalej, słuchajcie, no prawda, padł rozkaz, oficerowie NKWD dostali przykładowo taki rozkaz, że słuchajcie, przykładowo z danej miejscowości, z danej ulicy, słuchajcie, dokładnie dostali blok. No i to działało w ten sposób, że przykładowo Stalin powiedział, że z owej klatki, tam gdzie na przykład mieszka 15 rodzin, 30 osób ma być zatrzymanych, a jeżeli zostanie tylko właściwie jakby złapanych 29, to ten oficer NKWD będzie jako 30. Takie, słuchajcie, były wtedy <laughs> no trochę no, takie dziwne metody. Także taki oficer, słuchajcie, NKWD, no za wszelką cenę musiał znaleźć owych 30 ludzi. Nieważne, czy winny, czy niewinny, słuchajcie, paragraf i tak się znalazł i uwierzcie, kiedyś taką też, słuchajcie, kobietę przesłuchiwali, to właściwie ona to, słuchajcie, opowiadała, ona przeżyła te przesłuchanie, nie przyznała się do niczego. To, co, słuchajcie, ona przeżyła, to masakra. No powiedziała potem już po wojnie, kilka lat po wojnie właściwie opowiadała swoją historię, że no paznokcie długo odrastały jej i u nóg, i u rąk. Nawet tych oficerów NKWD prosiła o to, panowie, ja jestem niewinna i tak dalej. Słuchajcie, odpowiedź była krótka, my to wiemy, ale <laughs> przesłuchanie musi być zrobione i tak dalej.
No i słuchajcie, sprawa tej kobiety zakończyła się dosyć szybko. Ona się ogólnie nie przyznała, ale i tak paragraf na nią znaleziono i dostała kilka lat. Także kilka lat siedziała w więzieniu za nic praktycznie. No, takie, słuchajcie, były metody NKWD. Winny czy niewinny, ale paragraf się musi znaleźć. No i kobieta trafiła do więzienia. Także swoje widziała, swoje przeżyła. Były jeszcze, słuchajcie, takie przypuszczenia, że Koch w zamian w sumie za zamienienie kary śmierci na dożywocie, ale to, słuchajcie, są tylko przypuszczenia, różne teorie i tak dalej, ale słyszałem też, że Koch dogadał się z ruskimi i w zamian za darowanie życia, czyli kara została mu, słuchajcie, zmieniona na dożywocie, to, że wyjawił, gdzie jest ukryta bursztynowa komnata i w ten sposób no, Rosjanie go, prawda, ratują przed tym, odnajdują bursztynową komnatę i owa komnata, słuchajcie, wyjeżdża do Rosji i najprawdopodobniej przybywa tam do dnia dzisiejszego. A tutaj, słuchajcie, macie zdjęcie z internetu, jak owy właz wygląda, no i tak zwane pomieszczenie, które wykrył georadar. No chłopaki odsłonili w sumie już ziemię tylko, jak na razie właściwie do tej pory. No i w czwartek nastąpi odsłonięcie owego włazu i będą wchodzić do środka, tylko no niech chłopaki trochę uważają, bo Niemcy bardzo często właściwie takie miejsca, słuchajcie, <laughs> minowali. Także no mogli to Niemcy, słuchajcie, zaminować. No i może się tak, słuchajcie, też okazać, że po otwarciu owego włazu może nastąpić wybuch. I no też może dojść do tragedii. Także no chłopaki będą musieli bardzo, bardzo uważać. Po wojnie, słuchajcie, no znajdowano mnóstwo skrytek, które Niemcy gdzieś tam, prawda, pozostawiali w Polsce i tak dalej. No i bardzo często dochodziło do tragedii. Ostatni taki przypadek w Polsce, z tego co pamiętam, był coś około, z tego co ja pamiętam, przynajmniej z tego co mi się udało dowiedzieć, to jakieś no z 15 lat temu też dwóch chłopaków, sobie wyobraźcie, wzięło wykrywacz i chłopaki zaczęli, słuchajcie, przeszukiwać tam jakąś działkę i tak dalej. No i znaleźli jakąś metalową skrzynkę i też jakoś naprawdę za bardzo nie mieli jak się do niej dostać. No to wiadomo, słuchajcie, podważyli to i tak dalej. Jakoś to naprawdę rozwalili. No słuchajcie, po otwarciu nastąpił wybuch.
No niestety, mimo że upłynęło tyle lat po wojnie, ale nadal, słuchajcie, no może, prawda, dojść do tragedii. No słuchajcie, efekt tego był straszny. Szczegóły właściwie sobie może darujmy. W każdym razie tych chłopaków już na tym świecie nie ma, także no, z takimi, słuchajcie, no, rzeczami trzeba uważać. I teraz tak jeszcze wróćmy może do owej bursztynowej komnaty. Tak jak wcześniej zaznaczyłem, no raczej jej tam nie będzie na 99%. No a jeżeli okazało się, że no jest tam, no to zwracam honor chłopakom, także szacunek i tak dalej. Ale poczekajmy do czwartku. Także no, <laughs> ale według mnie no chłopaki się trochę zdziwią. Bo szczerze mówiąc, no nic tam nie będzie. Ewentualnie mówię, jakieś tam, prawda, mundury, dokumenty, ewentualnie broń, którą już Niemcy no nie zdążyli zabrać, a wiadomo, że już pod koniec wojny to, słuchajcie, Niemcy tak spierdzielali przed ruskimi, że piętami się po dupach kopali. Słuchajcie, ja już się raz nabrałem za złotym pociągiem i <laughs> więcej się nie dam nabrać. Też uwierzyłem, że ten owy pociąg jest, no ale to wiadomo, słuchajcie, to jest siła telewizji. Człowiek, jak to się mówi, kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą. Ale tu, słuchajcie, jeszcze chciałbym wam przedstawić jedno zdjęcie, które też właściwie zostało no taki, prawda, plan zrobiony i tak dalej, jak to ma wszystko tam w środku wyglądać, że ma być, słuchajcie, u góry właz, prawda, zejście na dół do komory, no tunelu właściwie, prawda, i no tam ma być ukryta owa niby bursztynowa komnata gdzieś w tym tunelu. No ale tak jak mówiłem wcześniej, raczej <laughs> na pewno jej tam nie będzie. Ale zobaczymy, poczekajmy jeszcze do czwartku i wszystko się okaże. Także w tej chwili to wszystko i do zobaczenia.